Siemano mordy, jestem Fenkuuu, witam was bardzo serdecznie. Ogólnie co się zmieniło poza odcinkiem, jak widzicie, tutaj jest cały mur wybudowany, ta muzyka z Minecrafta mnie strasznie denerwuje. Odcinków nie było tak długo, że już się prawie odzwyczaiłem od nagrywania, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, ten mur jest taki troszeczkę niski, ale nie chodziło o to, żeby był jakoś super wysoki czy coś. Wydaje mi się, że jest i tak ok, po prostu żeby był tak licznie wybudowany zamiast jakiegoś płotu czy coś zwykłego. Sorry za ścinki, jeżeli są, bo wtedy mój tak dźwięk dziwnie przerywa, mój głos bardziej niż dźwięk. Bo muzyka powinna lecieć ok, bo jest z innej ścieżki puszczana, po prostu jest później dodawana do odcinka. I teraz tak, nie było odcinków przez długi czas, teraz była ścinka na pewno, bo czułem to. Więc ja sobie tutaj może zacznę budować to tak, jak powinno to iść. I przy okazji będę wam właśnie mówił, dlaczego nie było odcinka czy coś, co tam u mnie i w ogóle, więc tak. Czekajcie, muszę sobie troszeczkę zrobić miejsce w ekwipunku, znowu mogła być ścinka, bo mi postać sama biegła. Więc nie było odcinków dlatego, że jest to wolne nadal, teraz są święta majowe. Nie no, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, jakie to są święta, ale są święta, jest znowu wolne przez te ostatnie dni, przez które wy pewnie chodziliście do szkoły. Ja miałem wolne chyba dlatego, że są matury i po prostu jeżeli będą matury, to ja będę musiał chodzić do szkoły, a po prostu reszta osób będzie miała wolne, tych co chodzą do liceum i tych co musiały chodzić do szkoły. W sumie wszyscy musieli chodzić, ale niektóre szkoły po prostu strajkowały dalej. To nie wiem, czy moja szkoła dalej strajkowała, czy po prostu normalnie powinny być matury. Znaczy powinniśmy mieć wolne, jak będą matury, ale nie będziemy wtedy mieli wolnego, więc zobaczy się wszystko, to na pewno będzie ból, jak będę musiał chodzić, a wszyscy będą siedzieli w domu. Tutaj na razie sobie robię takie brzegi, bo pomiędzy tym będę później stawiał drewno. W ogóle oglądam sobie zawsze jakieś filmiki w tle, jak gram. Typu, nie wiem, budowałem sobie ten mur i na przykład oglądałem sobie jakiś odcinek u, nie pamiętam jak, u chyba Zachara, o Bentleyu i teraz tak sobie tutaj biegam po tym i mam wrażenie, że ten odcinek dalej w tle leci i w ogóle, bo tam jakiś ziomuś nagrywał coś tam. Strasznie sympatyczny, w sensie, że ciężko mi oceniać ludzi, którzy pokazują coś na filmikach, czy są serio tacy sympatyczni w prawdziwym życiu. No, ale ziomuś ogólnie tam taki ma hajs chyba, nie wiem przynajmniej czy ma, ale coś tam miał Bentleya właśnie, czyli Bentley to raczej nie jest tani samochód. No i właśnie mówi, że chciał go na przegląd wysłać i znajomi go dzwonili, czy wbija, czy coś takiego, czy coś. No i musiał ich oszukać, żeby nie powiedzieć, że jedzie na przegląd z Bentleyem, bo głupio tak w sumie powiedzieć. No i szanuję takich ludzi, którzy nie szpanują, że takie, no ja tu właśnie Bentleyem jadę sobie na przegląd, a on po prostu powiedział, że no sorry, nie mogę, jadę do dentysty czy coś, nie wiem. <laughs> Ale no zlał ich po prostu, tak można powiedzieć. Tutaj sobie budujemy, tak nie będę tego cały czas budował, ja się po prostu tym zajmę poza odcinkiem do końca, bo w sumie tutaj nie ma jakoś super dużo roboty, ale wiem, że to jest nudne i na pewno nikogo to nie satysfakcjonuje. Po tym nie mam pojęcia, co będziemy robili, jak to dokończę, bo po prostu nie mam żadnego planu. Stwierdziłem, że Trzeba nagrać ten odcinek tak na spontanie, czy coś, usiąść po prostu i nagrać, bo robię sobie jakieś dziwne przerwy przez cały czas w stylu, że na przykład nie było odcinków chyba od 3 dni czy coś takiego. Ja sobie patrzę, jak te wyświetlenia się tam nabijają na tych odcinkach, które kiedyś już wrzuciłem i w sumie to jest dosyć fajna opcja, że to wyświetlenia się cały czas nabijają, bo tam mam po 20 wyświetleń w ciągu ostatnich 2 dni cały czas. Najwięcej nabija RoboCraft, ale nie wiem, czy jeżeli będę nagrywał, to jeszcze to będę zwiększał, czy nie, a pewnie tak, więc... Ale to nie chodzi też o to, czy nagrywam dla wyświetleń, tylko po prostu teraz mam czas i chciałbym może jednak wrócić zamiast do daily odcinków, z którymi sobie średnio radzę, bo to jest tak, że jeżeli sobie daję jakąś wysoką poprzeczkę w stylu 2 odcinki dziennie, to wrzucam czasami 2 odcinki, czasami jeden, ale nie wyrabiam do tego poziomu 2 odcinków dziennie. Ale jeżeli sobie teraz powiedziałem, że wrzucam jeden odcinek dziennie, to nie wyrabiam w ogóle do tego poziomu, więc po prostu powinienem sobie zakładać wyższy poziom niż jestem w stanie i robić to na niższym, który i tak jest lepszy. Nie wiem, czy zrozumiecie, o co chodzi. Tutaj jest coś źle. Za wąsko będzie, jeżeli tak to zrobimy. Tylko pytanie, co ja chciałbym tutaj zmienić, bo teraz będę musiał tutaj zeskakiwać i w ogóle dobra, zostawmy już to tak, może jakoś to będzie wyglądało. Dobra, czyli tutaj musimy zrobić coś takiego. Tak. Nie wiem, czy coś tu nie będzie zaraz krzywo. Tym bardziej jak tutaj ma być wieża. Tutaj ma być wejście. Tutaj niby przejście z git, bo jest na 3 kratki, znaczy na 2. Tutaj chyba to powinno być bardziej w bok wszystko. I wtedy tutaj by było tak. Dobra, no przebuduję to sobie o jedną kratkę w bok. Mam nadzieję, że to coś pomoże w tych takich kluczowych miejscach. Tak mi się przynajmniej wydaje, że po prostu źle zacząłem i później już tak cały czas budowałem, jak zaznaczyłem sobie. Tylko pytanie, czy to zadziała na pewno. Jeżeli tutaj sobie zrobimy tak, tutaj kolejne będzie chyba, które jest krzywo, bo to powinno iść dokładnie tak, w tą stronę bardziej jeden w bok. No i chyba jeżeli przestawimy sobie już te dwie kratki, to powinno być równo, tak jak założyłem sobie. Wiem, że miałem sobie kupić jakieś tam dwie gry, Isaaca na pewno i Don't Starve'a chyba. Chyba były ostatnio święta, w których była na nie promocja, ale no nie wyszło jednak, nie kupiłem ich. Nie krzyczcie na mnie za to. Dobra, tutaj robimy sobie tak, to może wyglądać gównianie. Ej, nie no, dobra, w sumie nie jest tak wąsko. To bym mógł jeszcze przekręcić o tą jedną kratkę. Dobra, to przekręćmy, więc tak bardziej, żeby było bliżej. Już myślałem, że tutaj pod nami jest jakiś zombiak taki mały, ale to jednak ten, przecież grałem na pokojowym. Ostatnio widziałem a propos zombiaka małego, że ziomuś, to był jakiś news, na gry grał, ale powiedziałem gry grał, nagrywał, chodziło mi o to słowo, Minecrafta, nie pamiętam ile, ale fest czasu, chyba z 5 lat, dobra, teraz pamiętam, to było tak na pewno 5 lat na 100%. I po 5 latach grania na hardkorze, streamowania tego, zabił go mały zombiak.
Ale pobił rekord Guinnessa chyba, czy coś takiego, w najdłuższym runie hardcore w Minecraft. Nie wiem, jaki rekord pobił, no ale na pewno jakiś musiał pobić chyba. Jeżeli grał 5 lat cały czas na tym. W sumie to musiało być śmieszne, bo ja tutaj się zastanawiam, co robić, żeby ten nie wrzucać cały czas tego samego. On przez 5 lat grał w Minecraft po prostu na hardkorze. Więc ja myślę, że jak sobie przez 2 miesiące czy coś ponagrywam zwykłego Minecrafta, to wcale nie będzie tak źle. Ja rozumiem, że hardcore i w ogóle on grał z mobkami, a ja gram bez. No ale ja tutaj buduję, on pewnie nie budował tak bardzo, on po prostu sobie odkrywał. Chociaż to też musiał coś budować, no bo co robić w Minecrafcie poza budowaniem? Znaczy, no jeżeli się nie buduje, to co mógł robić tutaj? By się nudził po prostu, więc pewnie budował. Mam nadzieję, że mi drewna wystarczy. Jeżeli nie wystarczy mi tego, co mam w ekwipunku, to mam go jeszcze o wiele, wiele, wiele więcej, bo siedziałem i kopałem cały czas. Nawet wam zaraz pokażę ile, bo tego jest strasznie dużo. Siedziałem i słuchałem sobie jakiegoś wywiadu pewnie. Nie jestem pewien teraz, czy w ogóle czegoś słuchałem, ale no znając mnie, to ja sobie zawsze odpalam jakiś wywiad czy coś i sobie gram w Minecrafta albo jakąś muzykę. Muzykę w sumie rzadziej, bo ja sobie wolę posłuchać jakiegoś wywiadu czy coś, a nie muzyki, no. Nie wiem, od zawsze byłem jakąś taką osobą, która nie słuchała muzyki, że wszyscy wow, muzyka, muzyka. I są osoby, które na przykład wychodzą na miasto i... No dobra, postawię sobie tutaj workbencha, nie będę tam szedł dalej. I na mieście jak idą, to nawet słuchają muzyki czy coś, albo cokolwiek by nie robili, to zawsze mają na sobie słuchawki. A ja nawet jeżeli siedzę, to wolę posiedzieć w ciszy niż słuchać muzyki. Chociaż ostatnio się to troszeczkę zmieniło, a i tak dalej wolę siedzieć w ciszy niż słuchać muzyki. Po prostu nie jestem taką osobą muzykalną czy coś. Nie no, nie wiem. Ale teraz podoba mi się słuchanie starego Queby, bo on ma tam dosyć spoko piosenki. W sensie, że teraz chyba nic nie nagrywa nowego, ale w porównaniu chyba do tego, co jest teraz, to te stare są o wiele fajne. Fajniejsze, o wiele fajne. XD. Dobra, kończy mi się drewno, dobra, może je zużyjemy całe i dopiero wtedy pójdę po resztę. Tutaj jest brama, przed którą chyba powinienem zrobić jakiś taki dołek czy coś. Nie wiem, będzie to strasznie krzywo wyglądało. Może po prostu tutaj zrobię na dół, bo tam zrobiłem taki jakby dołek w połowie, a tutaj nie będę robił takiego dołka, bo to po prostu słabo wygląda. Po prostu tutaj zrobię tak o, tyle ile mam desek. Teraz zużyję ich tutaj. Dobra, zrobimy tak, bo widzę, że tutaj tak średnio to zrobiłem, jakkolwiek by to nie wyglądało. Okej, dobra, zostawiamy sobie tak i jeżeli chodzi o te takie blanki, to się chyba tak nazywało. Blanki? Tak to się mogło nazywać. To takie tu, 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 do góry, co tam już zrobiłem. Czy to są blanki? Ej, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że mam rację. To zrobię to po prostu poza odcinkiem, bo z tym będzie dużo zabawy, bo tutaj są różne poziomy i trzeba będzie do tych wszystkich poziomów to tak mniej więcej dostosować, żeby to było porówno. Jeżeli chodzi o te wieże, to one będą wyższe, będę może się męczył z... To nie jest wszystko, całe drewno, jakie wykopałem, żeby nie było, że uuu, ale się dokopałeś, wykopałeś całe dwa staki drewna, nie no, nakopałem z 7. Z tego resztę zostawiłem po prostu w domku, bo nie było sensu, poszedłem po prostu wtedy po kamień i sobie wymieniłem to na kamień. Tutaj zostawiłem te itemki w skrzynce i dokładnie tak. Nie wiem, co zrobić, czy tutaj będę chciał jakieś mieć wejście, bo plan był taki, żeby tym się przechodziło na tą górę. Ale teraz jak tak sobie myślę, to gdzie ja tutaj mam zrobić wejście? Musiałbym zrobić to w jakiejś wieży. I pewnie tak będę musiał też zrobić, bo innego pomysłu tutaj nie mam na to. Innej koncepcji, ładne słowo. Więc tak. Tutaj sobie to dorobimy. Tutaj będzie strasznie dużo zabawy u góry, więc może teraz nie będę tego robił, chociaż zobaczę tylko, jak to pójdzie. Bo tutaj powinno być tak, tak, tak. Dobra, jednak myślałem, że będzie o wiele więcej zabawy, ale teraz jest prosto. Zaraz tutaj będzie taki zakręt. Tutaj pamiętam, że oglądałem wywiad z jakimś ziomkiem, co był w jakiejś tam szkole u jakiegoś ziomka, który tradował bardzo dobrze i opowiadał, że rzuciła go żona, czy coś takiego i cały czas pił tam tylko do nich i przychodził na nich krzyczeć. <laughs> Czy coś takiego było, ale później poznał jakąś Azjatkę i wyjechał i przestał uczyć ich, czy coś takiego było. Nie wiem, ale ogólnie śmieszna historia. Czy coś chcę tutaj robić? Jeszcze? Dobra, mam jeszcze trochę tych itemków, więc mogę to dorobić. Tutaj jest podwójny poziom, taki jakby, czekajcie, czekajcie. Bo to idzie inaczej niż tam u góry chyba. Ej, wszystko powinno wyglądać tak samo, to jest... A nie, dobra, jednak idzie tak samo, co jedną kratkę. Tutaj jest tylko jakieś takie, że dwie. No dobra, no nie wiem, no zostawimy to tak na razie. Czy później takie coś się jeszcze będzie trafiać? Będzie się trafiać. Ej, to ja coś musiałem zrąbać chyba. Dobra, zostawię te deski, które tutaj mam na razie w ekwipunku i pójdziemy sobie w którąś tam stronę mapy. Dobra, prawie mi starczyło. Aha, dobra, tutaj mam jeszcze 16 takich, to też dołożę odtąd. Więc jak coś, to będzie to skończone na następny odcinek. Tutaj będziemy robili coś może w tej skale, bo na pewno to kiedyś trzeba będzie zrobić, no ale to w przyszłości. Na razie nie będę robił wież, bo chciałbym zrobić takie ładne dachy w tych wieżach, a nie umiem tego po prostu zrobić, więc po prostu nie będę się z tym bawił na razie. Musiałbym wejść na jakiś poradnik czy coś. Tutaj mamy ładne przejście, tutaj trzeba będzie dorobić... Tutaj jest ściana, tutaj nie ma, dlatego że stwierdziłem, że nie ma po co robić tej ściany, bo później i tak możliwe, że będę musiał ją zniszczyć. Co tam trzeba będzie dorobić? Tam trzeba będzie dorobić po prostu z płotków takie jakby opuszczane kraty, czy coś takiego, żeby to się zamykało, tak jakby. Tak jak kiedyś było w zamkach. Z tym ja dalej nie wiem, co zrobić. Chciałem to kiedyś wysadzić, ale to nie wiem, czy będzie mi się chciało to robić. Tutaj jest ta nasza farma trzciny, którą chciałem wybudować na całej tej pustyni, żeby to ładnie wyglądało. Ale z tym będzie tyle zabawy, będę musiał sobie ogarnąć łopatę Fancy 5 i dużo tego drewna, żeby tutaj wszędzie porozstawiać pomiędzy tym. Na razie mamy dwa jeziorka, pewnie będzie ich z 200 czy coś.
Więc tak, wracamy sobie do domku, musicie mi to jeszcze napisać w komentarzu, w sumie pewnie mi nikt nie napisze, no ale czy robić, wybrać jeden kolor na szyby, że niebieski albo czerwony na wszystko, czy po jednej stronie zrobić nie, po jednej stronie zrobić niebieski, po drugiej czerwony. Powtórzyłem, bo mam wrażenie, że ścięło, znaczy jestem pewien, że ścięło, ale nie wiem jak tam na nagraniu, bo to jest tak, że czasami ścina, czasami nie. No. Co tutaj się dzieje w tym domku? Na razie tutaj nic nie zrobiłem chyba poza odcinkiem. To będę musiał dokończyć, żeby to jakoś tam chyba szło, albo coś takiego, nie mam jeszcze, nie wiem, w sumie nie mam weny na to dokładnie, jak to powinno być zrobione. Chcę sobie odłożyć ten kamień tutaj gdzieś, bo zawalony mam nim cały ekwipunek. Troszeczkę mi głośno laptop wchodzi, no ale trudno. Mówiłem, że muszę go wyczyścić, jeszcze tego nie zrobiłem. No, ale trzeba będzie się tym zająć kiedyś. W sensie, że oddać, to wtedy nie będę miał po prostu przez 2 dni go. Najlepiej to jak pójdę sobie do szkoły czy coś, albo jak będzie ładna pogoda już w lato. Wtedy będę miał zrobić na dworze, a nie będę siedział w domu się nudził. Teraz jest akurat słaba pogoda i poza tym no jest majówka. Dobra, jesteśmy sobie tutaj. Tutaj chciałem sobie kiedyś zrobić w ogóle w tej naszej kopalni tutaj zacząłem robić dach. I ja go nie skończyłem, nie wiem, czy teraz chcę się tym zająć, bo to jednak jest taka głupia robota, bo tutaj zrobiłem takie coś z półpłytek i to na razie nie wygląda fascynująco. Tutaj miało być to połączone jakimś drewnem czy coś i ta górka powinna być przedłużona wtedy, żeby to tak jakby podtrzymywało ten taki kluczowy moment, w którym jest dirt u góry, a nie kamień. Dobra, to sobie na razie zostawimy, nie będziemy tutaj nic robili, może sobie znajdę jakieś inne zajęcie. Wiem, że na razie sobie tak będę po prostu biegał i zwiedzał przez chwilę, bo nie wiem dokładnie, co powinienem tutaj zacząć robić. Tutaj mam u góry płot, który nie dokończyłem, ale z tym będzie o wiele więcej zabawy. No, będzie dużo zabawy. Tutaj jest tunel, który kiedyś zacząłem budować. Nie mam pojęcia, jak on wygląda. Tutaj zaznaczyłem połowę tego tunelu, pewnie po coś, dlatego, że coś chciałem budować, ale co to ja już nie mam pojęcia na ten moment. Więc tak, tutaj jest ten tunel. Strasznie dziwnie to wygląda w tamtą stronę. Musiałem coś źle zrobić. I tak, przechodzimy sobie tutaj, tam tunel kiedyś się dokończy. Może na razie go takiego zostawię, bo i tak służy do tego, do czego miałby służyć, czyli po prostu do przechodzenia. I co tutaj jest? Tam jest na pewno nasz zamek, który sobie kiedyś zacząłem budować. Kiedyś wam go już pokazywałem, w sumie nawet niedawno, z tego co kojarzę, to sobie jeździłem. Tutaj są te tory, nie mam w ogóle ich przy sobie, więc nie pokażę wam, o co chodzi, bo nie ma sensu tam iść, skoro nie mam torów. Tutaj jest drewno bukowe, tak? To jest buk? Nie, no nie wiem, jakie to jest drzewo, ale ono jest ciemne i słabe. Raczej się tego nigdzie nie używa do budowania, chyba że to jest takie same drzewo jak świerkowe. Raczej nie. To jest takie czarne drzewo bukowe, tak? Drewno ciemnego dębu.
No i ono wygląda tak mech w sumie. Jeżeli się cokolwiek z tego buduje, to na razie nie wiem, to sobie może wrzucę tutaj. Albo wybuduję sobie tutaj jakąś ścieżkę taką ładną w las, to tutaj coś zniszczyłem, ale to raczej nie popsułem żadnego designu, więc dobra. Można tutaj wybudować sobie ścieżkę na przykład stąd zrobić most tam i tutaj dalej sobie ścieżkę wybudować w las, tylko dokąd ta ścieżka miałaby prowadzić, bo to też fajnie by było na początku okminić, bo jakby po prostu była ścieżka, to tak po co? Wiem, że tutaj na pewno będą szły tory kiedyś w przyszłości, no ale na razie nie ma po co. Tutaj jest jakaś łąka czy coś, to na tej łące można by było coś wbudować. Dobra, więc w sumie dotąd można wbudować ścieżkę. Teraz się nią zajmiemy. W następnym odcinku będziemy ją kończyć i tutaj będziemy coś budować. Tutaj będziemy mogli wbudować... Czekajcie. Mój laptop strasznie głośno chodzi, ale dobra, mam nadzieję, że wytrzyma, przynajmniej nie spali się czy coś. Tutaj będziemy coś mogli wbudować, ale zastanawiam się co. Widzę ostatnio tak jakieś budowle, jeżeli na coś patrzę, to mam taką wizję budowania takich rusztowań wszędzie, żeby to spoko wyglądało, ale to nie będzie spoko wcale wyglądało. Więc tak, tutaj będziemy mogli zrobić przejście. Tutaj pod tym mostem jakiś tunel czy coś, może tutaj kolejny most, albo po prostu na tą górkę przejście i wbudować tutaj jakiś domek. Będę miał za dużo tych domków, ja wiem, ale farm tutaj nie będę budował. Dobra, na razie zajmiemy się po prostu przejściem tutaj, którędy ono by miało iść, to ja sobie od razu teraz wytnę drzewa, później się zajmę całą resztą. Dobrze, że mam narzędzia żelazne, to nie będzie to trwało jakoś super długo, bo żelazne, drewno metalowe, nie, czekajcie, żelazne, metalowe to to samo. Chodziło mi bardziej o kamienne, dokładnie tak, że kamienne są słabe. Ej, nie wiem, czy jeżeli zetnę to drzewo, to tamte zostaną. W ogóle musicie mi napisać w komentarzu, jeżeli jest jakiś znawca Minecrafta, który to dalej ogląda, czy jeżeli macie takie wysokie świerkowe drzewa na tym takim szarym biomie, nie no, brązowym, nie wiem jak on się dokładnie nazywa, ale jest taki brązowy biom z czarnymi dużymi drzewami, takimi bardzo wysokimi, to jeśli sadzi tak, że się po prostu 4 świerkowe sadzonki obok siebie sadzi, czy tych drzew nie można tak jakby posadzić, żeby urosły? Tylko, bo te na przykład jeżeli się sadzi, to trzeba 4 sadzonki obok siebie. I właśnie tam te drzewa też są takie 4, tylko o wiele wyższe. I czy właśnie tam trzeba coś ten... Czy właśnie tam trzeba tak zrobić? Dobra, tutaj to drzewo też powinniśmy ściąć. Tutaj będzie strasznie dużo zabawy z tym, bo ja nie wiem, czy te liście będą znikać, a jak nie, to trzeba będzie ścinać je tak, żeby po pierwsze znikały... O fuck, nie dosięgnę tam. Żeby po pierwsze znikało tak ładnie, żeby tym drugim nie niszczyło nic. Jeżeli już później, trzeba będzie po prostu tak pościnać, żeby drugie drzewa wyglądały naturalnie wszystkie obok. Więc to będzie niezłe zadanie, ale myślę, że sobie jakoś poradzę.
Dzisiaj zaraz po tym odcinku ogarnę sobie, czy jest jakaś gra na promocji. Jeszcze sobie pewnie w Terrarię pogram, bo dawno w nią nie grałem, a trzeba ją przejść. Nie mam jeszcze jakiegoś super takich chęci na granie w nią, ale tak sobie pomyślałem, kurde, może sobie dzisiaj pograć w Terrarię, no i może sobie w nią pograć. Pogram. Dokładnie tak. Więc tak, robimy sobie tutaj przejście, taki most. Już pewnie kiedyś taki robiłem, czy coś, jakoś się to później wymyśli. Na razie będzie wyglądał tak, będzie na 4 kratki. Robiłem kiedyś jakiś ładny most gdzieś, czy nie? Jeden mi wyszedł ładny, ale nie pamiętam, jak go robiłem. Więc dobra, zostawimy sobie tutaj na razie tak. Pójdziemy sobie z drugiej strony. To po ilu kratkach jest po dwóch, to tutaj też takie coś zrobimy. Mam nadzieję, że będzie w miarę równo. Idzie po tych kratkach, po tych, po tych, dobra. Więc teraz patrzymy. Tutaj robimy jedno, tutaj będzie o wiele większy dystans, no ale już trudno. Jakoś będziemy musieli sobie z tym poradzić. I teraz tak, fuck, źle to zrobiłem, bo chciałem po prostu zrobić przejście na środku, tak jakby, żeby to było ładnie symetryczne. Tak. Tak. Zrobię sobie workbencha. Wiem, że wszystko wszędzie mam zawalone tymi workbenchami, no ale już trudno. One są po prostu potrzebne. Dobra, więc o fuck, ale popsułem. Mam nadzieję, że to wróci tutaj. I zrobię sobie ten most, szybko wybuduję go i chyba kończę odcinek, bo nie mam pojęcia, ile on trwa, nie chciałbym robić za długich. O fuck, bo jeżeli robię krótkie, to przynajmniej będę wrzucał je codziennie. A jeżeli zrobię długi, to później on mi się będzie długo renderował i później nie będę miał ochoty, nie wiem, czy tak będzie, ale no, dobra, jak już powiedziałem, to musi tak być. Dobra, tutaj sobie robimy tak. Tutaj sobie robimy tak. Tutaj idziemy sobie zebrać sadzonki, które nam się pewnie do niczego nie przydadzą, bo nie będę chciał tego drzewa nigdzie sadzić, bo jest po prostu brzydkie. Dobra, tutaj sobie skopmy to, żeby było tak w miarę symetrycznie, tak jak tam. Czyli robimy tak, tak. Wow, dostałem wiadomość na Steamie, no sorry za to, no nic z tym nie zrobię. Ale wy tego nie widzicie, tylko słyszeliście chyba... A nie, nawet nie słyszeliście tego. To chill, to ja się martwię. Dobra, raz, dwa, trzy. Teraz skaczemy sobie w tą stronę. Szybki most sobie budujemy, żeby ładnie wyglądał. W ogóle sobie obliczałem, jakbym robił 100 wyświetleń na każdym odcinku i dodawał te 9 odcinków w tygodniu, czyli 2 w weekendy, 1 codziennie, to bym chyba zrobił... Czekajcie, bo ile to było wyświetleń? Teraz ciężko będzie mi sobie przypomnieć. Ale to chyba było z 9000 czy coś takiego, no i to jest już taka dosyć porządna liczba. Moim celem to jest 30 tysięcy. Myślę, że to już jest taka liczba, do której bym więcej nie musiał iść. Fajnie by było, jakbym do tego dotarł, ale jeżeli nie dotrę, no to trudno. Ale to jest taki mój cel jakby.
Wiem, że nie jest za duży, ale no właśnie o to chodzi, żeby cele nie były za duże. No i później po prostu już na wywaleniu nagrywać, jeżeli bym robił 30 tysięcy wyświetleń w miesiącu. Później następnym celem w sumie mogłoby być 300 tysięcy, no ale to już by było niepotrzebne. To by było takie, żebym mógł się z YouTube'a utrzymać czy coś, ale to po co to komu? Mógłbym się zająć czymś innym, bo wtedy bym był bardziej rozwojowym człowiekiem. Bo nie ograniczałbym się tylko do tego, że się utrzymuję z YouTube'a, tylko bym sobie nagrywał na YouTubie i jeszcze bym musiał robić jakieś inne rzeczy. Oprócz tego. I wtedy bym się bardziej rozwijał, bo się robi inne rzeczy, na przykład pracował w Żabce. XD. Nie no, śmieję się. Dobra, potrzebujemy jeszcze troszeczkę drewna, bo nam brakuje. Lols. Dobra, nie wiem ile, wydaje mi się, że z 10 nakopiemy i tyle nam starczy. Chciałbym po prostu to podnieść, żeby to było wyżej. Nie będę tutaj robił żadnych barierek, bo chyba nie ma po co. Dobra, 8 powinno starczyć. Zrobimy tak, tak. To będzie taki luźny most na takim czymś i zostawimy go, bo jeżeli go będę chciał coś w nim zmienić, to to wcale nie wyjdzie na plus. A taki most już wygląda sam w sobie ładnie. Może coś w przyszłości, nie wiem, dorobię tutaj pochodnie, na przykład dam pyk, pyk. No i tyle powinno chyba wystarczyć. Wiem, że tutaj nie ma jakiejś super zabudowy czy coś, ale taki po prostu most, żeby było przejście takie niezbyt skomplikowane, taki na szybko. Myślę, że wygląda spoko. Później będę mógł chyba na środku coś jeszcze zrobić, albo nawet teraz to zmienię, bo wygląda to za prosto. Tutaj są trzy kratki, tak, czyli na dwie kratki tutaj powsadzam takie coś i dobra, no i takie coś będzie. To w sumie słabo wygląda chyba teraz. Więc o jeszcze kilka kratek muszę to przesunąć, nie wiem, o... Chociaż czekajcie, jeżeli tu jest po 3, dobra, tu jest po dwie, po dwie, to jest nagle po 3, więc fuck, muszę to wszystko przesunąć teraz, żeby to wyglądało tak w miarę symetrycznie, tylko środek będzie po prostu długi. Więc teraz po prostu powinienem chyba zrobić to tak, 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 zaraz ogarnę, jak to będzie wyglądać. Chociaż ten ostatni też może wyglądać tak, o, być na 3. To już niepotrzebnie to niszczyłem. Dobra, tutaj sobie robimy tak. I tutaj po prostu to przesuniemy. Mam nadzieję, że starczy mi tego drewna. Nie będę musiał iść dokopać go więcej. Dobra, i teraz tutaj są 4 kratki, więc tutaj też to zniszczymy. No i teraz ten środek będzie największy, ale właśnie o to chodzi, że tak będzie jakby coraz dłuższe to. Jak to teraz wygląda, jest 2, 2 i dobra. Teraz wygląda to strasznie płasko, no nie wiem, może to zmienię, nie wiem, zobaczcie jeszcze. Dziwnie to może wyglądać, dlatego że tutaj są dwie kratki i w ogóle dokładnie tak. No i dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, to by było na tyle. Ten most chyba jednak trzeba będzie zmienić, bo Nie podoba mi się już tak, jak podobał mi się wcześniej. Ten słupek muszę przesunąć bardziej tutaj, w tą stronę. I chyba tyle powinno wystarczyć, bo one są strasznie blisko siebie, a tutaj na środku jest pusto. A nie dobuduję tutaj słupka, bo tutaj nie będzie wtedy symetrycznie, więc po prostu muszę je przesunąć o jeden do środku. Do środku, no nieźle, do środka. Dzięki za oglądanie, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i siema. Widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy tutaj pewnie robili ścieżkę. Ja tutaj ogarnę ten most, tak po prostu to przesunę. No i dzięki, no i w sumie cześć, a nie dzięki.